Ten piec przyjechał z Gdańska. Powstał w takiej znanej wytwórni w Miśni. Piec w stylu wczesnego Art Deco albo takiej schyłkowej secesji. Generalnie Art Deco, ale mamy motywy jeszcze secesyjne, czyli możemy go tak datować jak budynek, z którego pochodzi na 1911 rok. Najpierw zawędrował do Szczecina. Tam został wyczyszczony, uzupełniony. Te wszystkie widoczne na piecu białe ubytki, one są jeszcze przed scaleniem kolorystycznym. Potem już po pełnej inwentaryzacji przyjechał tu, został odbudowany w technologii łączącej nowoczesność i tradycję. Stoi i teraz go wykańczamy. Trafiają do nas piece starsze. Albo zgłasza się do nas inwestor, który dysponuje jakimś piecem i chce go poddać konserwacji. I to, czy on będzie pełnił funkcję grzewczą, czy inną, to jest jakby wtórna rzecz. Lub my zakupujemy piec, lub pozyskujemy w jakiś sposób, czasem barterowy. Jest on u nas w pracowni, oferujemy go na sprzedaż, czy jest poddany renowacji i wtedy następuje odbudowa.
Zazwyczaj demontujemy piec razem z Maćkiem po wcześniejszej dokumentacji. Liczymy wszystkie kafle, opisujemy, przywozimy do pracowni, gdzie te kafle są myte. Potem każdy kafel jest uzupełniany, szczególnie jeżeli chodzi o partie licowe, czyli to, co widzimy z tej strony. Następnie ten uzupełniony piec, a właściwie kafle, przyjeżdżają tak jak tutaj na budowę. Współpracujący z nami zduni budują go tutaj na miejscu w wybranej technologii. I potem, kiedy ten piec już stoi, my przyjeżdżamy na takie wykończenie, czyli to fugowanie, scalanie kolorystyczne, bo to są już takie delikatne rzeczy, które można zniszczyć podczas pracy. Zresztą czasami zdarza się, że przez nieuwagę, czy to jest po prostu taki ludzki odruch, coś nam się okruszy, coś może nam spaść. Więc ja jestem od tego, żeby na miejscu jeszcze coś uratować, coś naprawić, zrekonstruować. A scalanie kolorystyczne już jest takim końcowym, ostatecznym etapem.
To jest taki ostatni sznyt, kiedy już budowa mieszkania domu jest wykończona, kiedy już są plany wprowadzania mebli, więc w tym ostatnim momencie przyjeżdżamy, kiedy już jest czysto, tak jak tutaj, i zostawiamy go w tym stanie, w jakim ostatecznie będzie wyglądał. Tu mamy cyrylicą pisane.
A tu jest po niemiecku. 39 rok. Niesamowite. Zachowały się fragmenty oryginalnej tapety. Oczywiście ze strony tej zewnętrznej, estetycznej mamy tutaj tylko namiastkę jakichś elementów kwiatowych, natomiast cała tapeta jest na podkładzie z niemieckiej gazety. Spróbujemy się do tego dobrać. Może uda się odnaleźć datę. To jest 1897 rok, czyli gazeta i tapetowanie 2 lata przed oddaniem budynku do użytku w 1899 roku. Branża zduńska dzisiaj. Z jednej strony mówimy o upadku, mówi się o zanikającym rzemiośle, dawnym rzemiośle, upadającym rzemiośle. Z drugiej strony widzimy też renesans. Dalej są ludzie, inwestorzy chętni, żeby mieć niezależność energetyczną, bo piec, kuchnia daje ciepło, daje światło, daje możliwość ugotowania, ale z drugiej strony kończą się realizacje tak zwane komunalne, polegające na naprawie czy budowie urządzeń piecowych w domach. Ale cudownie. Nie musimy odlewać. Możesz, bo tam mówiłem, że zaginęła, odnalazła się w środku. Już mamy komplet, to jest świetne. Są w Polsce dwa cechy zduńskie. Pierwszy cech Zdunów Polskich, którego miałem przyjemność być inicjatorem powołania. I jeszcze zanim został nieformalną organizacją, byłem przewodniczącym tego cechu. Drugi cech powstał w Krakowie, Małopolski Cech Zdunów i Zawodów Pokrewnych. Poza tym jest od wielu lat branżowe środowisko związane ze Stowarzyszeniem Ogólnopolskie Kominki i Piece. No i są fora. Są fora, jest współpraca, gdzieś tam się wymieniamy, spotykamy. Uważam, że to jest jedno z najlepszych rozwiązań grzewczych. Nie dlatego, że się tym zajmujemy, ale jest to, piec daje ciepło, które jest zdrowym ciepłem. On się nagrzewa i promieniuje, nie występuje tu zjawisko konwekcji, kurzenia się. Do pieca możemy się przytulić i piece mogą być ekologicznymi systemami grzewczymi. Jeżeli mówimy o rozwiązaniu, w którym palimy węglem albo palimy śmieciami, pampersami, różnymi odpadami budowlanymi, to to oczywiście jest złe. Ale w sytuacji, kiedy mamy suche drewno o dobrej wilgotności do 20% i można to zaliczyć z czystym sumieniem do urządzeń OZE, czyli tych, które są odnawialnymi źródłami energii, jak fotowoltaika, jak wiatraki, pompy ciepła. Są i tanie, i ekologiczne, zresztą w tym momencie drewno jest najtańszym opałem. W wielu krajach Europy urządzenia tego typu są dotowane. Oczywiście warunkiem jest zbudować to w sposób dobry, przy wykorzystaniu nawet, można powiedzieć, najnowocześniejszych technologii. Myślę, że dobre rozwiązanie, wszystkim polecam.
Poznaliśmy się w małej <laughs> miejscowości Zduny. Tak się okazało, że w tej miejscowości urodził się mój dziadek, który też był Zdunem.
Ten dziadek był pionierem Szczecina. Mistrzem zduńskim został po egzaminie w Poznaniu, gdzie w okolice przeniósł się do Wielkopolski, stamtąd pochodzi Marysia. No i tak jakby poznaliśmy się prywatnie. Ona jeszcze wtedy była studentką ceramiki i konserwacji ceramiki na ASP we Wrocławiu. Ja już zajmowałem się tym rzemiosłem. Poszerzyliśmy tą naszą przyjaźń o miłość i życie zawodowe i tak na co dzień zmagamy się ze sobą, z tymi kaflami. Jeździmy po całej Polsce. Pracownia jak pracownia, no typowy artystyczny bałagan. My wiemy, co gdzie jest. Funkcjonujemy na terenie Łasztowni. Jesteśmy w budynku Starej Rzeźni, który ma około 150 lat. Na ten moment jest tam około 30 pieców w różnych miejscach, w różnych kawałkach, w różnych kartonach, skrzynkach. 3 są na naszych dużych stołach roboczych. Muzeum funkcjonuje w ścisłym centrum Szczecina, na ulicy Małkowskiego. Bardzo mały obiekt dawnej stajni, blisko 150 lat. 5 pomieszczeń, 80 kilka metrów i chyba największa w ogóle kolekcja tego typu w Europie Wschodniej, ponad 1900 artefaktów. Od drzwiczek przez kafle, przez cegły, ponad 350 cegieł sygnowanych, około 200 drzwiczek, kilkaset kafli, do tego elementy dotyczące zawodu ceramika zduna, są nawet motywy kominiarskie. Mamy 3 filmy instruktażowe, kilka pieców w formie atrap, piecyków, piec piekarniczy, trzon pralniczy, kolumna wodna, masę. Trzeba przyjechać, zobaczyć. Każdy piec jest wyjątkowy, bo ludzie, dla których pracujemy, są wyjątkowi. Te dwa rzeczywiście powstały, kupiliśmy dla siebie, oddaliśmy. Czasem się zastanawiamy, który jest najpiękniejszy, nie umiemy odpowiedzieć. Na pewno.
I chyba każdy ostatni, który po prostu skończyliśmy.
A dzisiaj mamy trudną sytuację, bo są dwa przepiękne piece pochodzące z Miśni i nie wiem, który jest ładniejszy.